Siemka, jestem Michalina, to jest pierwszy odcinek na naszym kanale BMMotobike. Więc na dobry początek zacznijmy od konkursiku. Zostawcie suba, napiszcie komentarz, a do wygrania jest... A jak wygrać ten kubek? Zostawcie subskrypcję, komentarz, a my z komentarzy wylosujemy jedną osobę, do której trafi właśnie ten super kubek. Na tym odcinku pokażemy Wam różnicę między starą Yamahą a nową sztuką Yamahą Y Z dwieście pięćdziesiąt model dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zobaczcie, teraz to się prezentuje. Zmieniło się dużo, prawda? Ale przejdźmy do konkretów. Co zmieniło się dokładnie w tym modelu? Przede wszystkim zmieniła się rama, a dokładnie kąt główki ramy. Rama jest aluminiowa, przez co motocykl jest lżejszy. Ogólnie ona została również unowocześniona. Po drugie, zmieniło się siedzenie, jest ono bardziej wypłaszczone. Jest demontowane na jedną śrubkę. Cały motocykl w tym miejscu jest zwężony. Jak to krosowcy mówią, lepiej się go dosiada. Jeśli chodzi o sprawy bezpieczeństwa, to zmieniła się tarcza. Tarcza hamulcowa przód jest większa. Czy zmieniło się w tym modelu? To to, że poprawili, e, zakres obrotów. Nie, nie jak to było zakres. Czekaj, muszę sobie... Zakres. A jeśli chodzi o silnik, jest to silnik dwusuwowy. W tym modelu poprawili dolny zakres obrotów, przez co cross jest bardziej elastyczny, lepiej się zbiera, gdy wychodzicie z zakrętów. Teoria teorią, ale posłuchajmy, jak on chodzi. Subskrybujcie nasz kanał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, bo do wygrania jest kubek i dzięki, że dotrwaliście do końca. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siemka. Siema, elo. Oglądajcie mnie, bo jak nie, to do was przyjadę. <laughs>